Witajcie kochani w kolejnym vlogu. Tutaj jestem z Asią. Dzisiaj jesteśmy w Piotrkowie i Asia skacze ze spadochronu. Ja nie skaczę, później Wam wytłumaczę dlaczego. No i co? Zabieramy Was w nasz dzień. Asia poszła do samolotu. Za chwilę będzie e, skakała ze spadochronu. Jest to jej drugi już lot i skok. No, też bym chciała i tak jak już była naszykowana, to już mi tak po prostu adrenalina podskoczyła. Chętnie bym sama skoczyła. No ale tym razem nie byłam przygotowana, powiedzmy nie byłam przygotowana finansowo na taki skok. No jednak taki skok profesjonalny w tandemie, wysoki, bo to na cztery tysiące dwieście, no trochę kosztuje, więc muszę trochę uzbierać. No i też tutaj znowu przyjechać i skoczyć. W ogóle tyle ludzi skacze. Dzisiaj jest taka piękna pogoda, są takie, jest słońce, są chmury, więc na pewno Asia będzie miała piękny film z tego skoku. No trochę to się wszystko przedłużyło, bo miałyśmy chyba, o, znaczy ona miała o dwunastej czy o pierwszej skakać, teraz chyba jest około trzeciej. No ale nic, czekamy, skoczy, no i wtedy pojedziemy z powrotem do Łodzi. Mamy dzisiaj taki wieczór ze znajomymi, kręgle, jakieś fajne jedzonko. Tak trochę mrużę te oczy, bo a, mimo tych chmur i mimo, że siedzę w cieniu, to świeci mi słońce e, po oczach. No. A tam właśnie ląduje samolot, którym poleci Asia. Zobaczcie, jakie to fajne ciuszki do skakania. Angry Birds. Tutaj jednorożec, jakby się komuś chciało. Tygrysek. No. <laughs> I takie nawet jest. I jakiego tego tutaj nie ma. A może żyrawka? No i kochani, już po locie. Asia wylądowała. Zdrowa, szczęśliwa, ale tu wieje.
Dyplom dostała.
Tak, dyplom Asia ma, zadowolona. Jedziemy teraz do Łodzi z powrotem. No i was zabieramy razem, nie? Do Łodzi.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time, morning, evening, and midnight. Such a wonderful delight. Four Go. Give up everything that I own.
Witajcie kochani w kolejnym dniu. No wczoraj tak się skończyło, że wróciłyśmy do domu i nie miałyśmy już sił <laughs> na żadne, żadne imprezowanie. No na kręgle, na kręgle miałyśmy iść i na jakieś jedzonko na miasto, ale jednak no, nie było sił. Dzisiaj też taki spokojny dzień. Spacerujemy tutaj w takiej bardzo ładnej okolicy, obok takiego lasu, takie mm, niska taka zabudowa jest, jak widzicie dużo kwiatków, no i sobie po prostu odpoczywamy, więc chyba to taki będzie ten vlog, a przedłużę go w następnych dniach, bo dzisiaj idziemy dalej się relaksować, więc do zobaczenia w dalszej części vloga. Witajcie kochani w kolejnym dniu. Pogoda nie rozpieszcza, od kilku dni w Łodzi pada deszcz. Wybrałam się teraz po śliwki i borówki, no i skoczę jeszcze do piekarenki po pączka, bo bez pączka to nie mogę zacząć dnia. Chociaż już jest godzina taka obiadowa, no ale do kawy musi być pączek, bo takich pysznych pączków jak w Polsce niestety na Litwie nie mamy, więc jak tylko tutaj jestem, to nadrabiam zaległości. A chyba później się tak na spokojnie odezwę, bo tak popatrzyłam w ostatnim filmie, wcale nie opowiedziałam, dlaczego tak szybko wyjechałam tutaj do Polski. Chyba tak na spokojnie się, na spokojnie usiądę i Wam opowiem, bo tutaj zaczyna mocniej padać, więc co, idziemy dalej. No to wzięłam dwa pączki. Mam pączek z marmoladą i pączek wiedeński, więc <laughs> dzisiaj będzie wyżerka. No nic, będę musiała wieczorem jakoś to zwynagrodzić i pobiegać, pochodzić. Chociaż teraz mamy taki odpoczynek raczej domowy, stacjonarny, a za tydzień będziemy w bardzo pięknym miejscu i będzie bardzo aktywnie, bardzo pięknie. No ciekawe, czy zgadniecie, gdzie wyjeżdżamy. To w tle pracuje robot kuchenny i wyrabia ciasto, które właśnie tutaj Asia robi. Będzie chlebek bezglutenowy na różnych mąkach, więc zdrowy. No i pokażę Wam, jak będzie już gotowy.
I watch you as you drive. Do you know I'm looking?
And I can't help but smile. Do you know how much I Gruba ta fajna.
Jest, jest, jest! A, zobacz! Ale piękna! No, uciekła nam. Witajcie, kochani, w kolejnym dniu. Nareszcie jest pogoda, jest słonecznie. No i idziemy sobie tutaj w parku Źródliska jeden, podobno tak się nazywa. No i idziemy do ulubionego miejsca w Łodzi, takiego mojego ulubionego. Jest to palmiarnia łódzka. Bardzo dużo razy tutaj byłam, ale ostatni raz byłam jakieś dziesięć lat temu, więc jestem bardzo ciekawa, jak ta palmiarnia wygląda, jak te rośliny urosły, czy są nowe i ogólnie jak to wszystko wygląda, więc co, zabieram Was razem.
Full stop. Can't believe I live in your thoughts. I think about you all the time.
Ale to jest pięknie, dopiero weszłyśmy i już mi się podoba. No, chciałabym mieć w domu tyle roślin, naprawdę. Bardzo ładnie. I światło teraz, takie słoneczko tam wychodzi, zaraz Wam nagram. Witajcie, kochani, z tej pięknej palmiarni łódzkiej. Jesteśmy tutaj w tym takim miejscu, gdzie są kaktusy. No i tak pomyślałam, że tej pięknej scenerii tak troszeczkę Wam opowiem, bo tak widzę przy montowaniu vlogów, że nie wspomniałam Wam, dlaczego tak szybko wyjechałam z Litwy. Bo jak wróciłam z Turcji, to powiem szczerze, miałam taki ambitny plan, że nagram jeszcze coś z Litwy, ale się nie udało, bo zapadłam w sen zimowy jak, jak ten niedźwiedź i a, spałam. Po prostu kilka dni non-stop spałam. No a potem odezwała się do mnie Asia. Miałyśmy też już wcześniej plan, że spędzimy razem wakacje.
No i stwierdziłyśmy, że a co tam czekać, no to się pakuję i w dwa dni byłam spakowana, siedziałam już w autokarze, no i przyjechałam do Polski. Będę tutaj jeszcze przez dwa tygodnie, już jestem dwa tygodnie i będę jeszcze dwa tygodnie, więc w zasadzie cały miesiąc tutaj spędzę, ale tak na spokojnie, bardzo mało nagrywam. Szczerze, nie chce mi się, <laughs> nie chce mi się, chce mi się po prostu takiego czasu poza kamerami, spokojnego, z moją przyjaciółką. Trochę jeszcze tak nie, nie dopasowała nam <laughs> pogoda, bo dość sporo tutaj było takich deszczowych dni, chłodnych dni i w ogóle mam tak, takie wrażenia, że jest październik, a nie sierpień. Szczególnie jadąc ulicami tutaj dużo drzew, nawet liście je zrzuciło, więc nie wiem, co się dzieje w tej pogodzie. Za chwilę wyjeżdżamy w kolejne miejsce, no i mam nadzieję, że tam się zmotywuję i będę więcej nagrywała i może nawet polatam dronem. No a tutaj tak na spokojnie. W zasadzie dzisiaj to jest takie pierwsze, po dwóch tygodniach, takie pierwsze miejsce, do którego bardzo chciałam przyjść. Jest jeszcze kilka w Łodzi takich. Jak się wybierzemy, to na pewno Wam też pokażę. No a to jest właśnie to pierwsze miejsce, to jest ta palmiarnia, do której często zaglądałam. Przychodziłam tutaj, bo, bo były takie, to takie wystawy a, tropikalnych motyli. A były kiedyś takie wykłady z panem profesorem ogólnie na temat motyli polskich, dziennych i nocnych, więc bardzo lubiłam to miejsce. No i tak widzę, że jest takie bardziej gęste, takie bardziej zarośnięte. Jest przepiękna kolekcja kaktusów, przepiękna kolekcja różnych roślin, roślin, które już e, bardziej znam, które poznaję, bo tak naprawdę jak mieszkałam w Turcji, to w Turcji te rośliny rosną po prostu na zewnątrz, że nie trzeba iść tam do palmiarni, tam się ma to po prostu obok bloku. No, to bardzo mi się tutaj podoba i tylko chciałam się do Was tak odezwać i teraz e, zamykam kamerę i się rozkoszuję tym pięknym miejscem, bo te kaktusy to, to jest tak piękna, tak rozbudowana kolekcja i mam wrażenie, że jest ich jeszcze więcej niż tutaj było wcześniej, a ostatnio byłam tutaj jakieś dwanaście lat temu na pewno, bo tak próbowałam policzyć, no to na pewno z dwanaście lat nie byłam tutaj w tej palmiarni, więc idę jeszcze tutaj trochę połazić.
Jesteśmy teraz już po kolacji na ulicy Kilińskiego. No, widać duże, duże zmiany. To taki piękny mural, którego chyba nie było, nie? Za czasów naszych studiów. No, studiowałam tutaj i tak te budynki inaczej wyglądają i ogólnie wszystko inaczej wygląda po tych wszystkich latach. Tak fajnie wrócić na stare śmiecie. No i tutaj chyba dzisiejszy dzień kończę. Idziemy oglądać nasz serial i po prostu do domu. No i chyba przedłużę to w następnym dniu. Witajcie kochani w kolejnym dniu. Dzisiaj na szczęście pogoda dopisuje, chociaż za mną tam są takie o ciemne chmury, więc może nawet niedługo spadnie deszcz. Dzisiaj tak na spokojnie sobie chodzimy po takich bardzo ważnych obiektach w Łodzi, ale szczerze mówiąc nie chce mi się tego nagrywać, chcę po prostu być w tej chwili, w tym momencie, dlatego będą tylko takie przebitki. Ja myślę, ludzie, którzy mieszkają w Łodzi, to znają bardzo dobrze te miejsca. Teraz akurat jesteśmy w Parku Ocalałych. Jak mieszkałam tutaj w Łodzi, to nigdy w tym parku nie byłam. A wcześniej byłyśmy też na stacji Radagast. Też jakoś to miejsce mnie ominęło. Właśnie Asia mi pokazała i jak jeszcze tam nie byliście, to bardzo, bardzo Wam polecam. Bardzo uważam takie szczególne, ważne miejsce historyczne, które no, warto odwiedzić i warto coś więcej na ten temat wiedzieć. No a my idziemy dalej.
I zobaczymy, gdzie dalej Was zabiorę, bo tak naprawdę tak bardzo na spokojnie spędzam czas w Łodzi. No po pierwsze dlatego, że tak po takim maratonie tureckim mam ochotę po prostu być w momencie, a po drugie pogoda jest taka słaba, więc też nie chce mi się w deszcz gdzieś tutaj łazić. Wychodzimy na takie spacery. No i, i, i tak wyglądają takie spokojne nasze dni, dlatego te filmy takie z Polski chyba będą bardzo spokojne. No może druga część pobytu będzie w całkiem innym miejscu, takim aktywnym, to tam będzie aktywniej. No a teraz jest tak po prostu spokojnie. Witajcie kochani w kolejnym dniu. Jesteśmy tutaj na cmentarzu żydowskim. Przyjechaliśmy dzisiaj na wycieczkę, jest niedziela. No i jest wycieczka, kosztuje dwadzieścia pięć złotych. Wejście na cmentarz żydowski kosztuje dziesięć złotych, więc razem trzydzieści pięć złotych. No i podobno bardzo fajny przewodnik, więc idziemy na wycieczkę.
Witajcie kochani w kolejnym dniu. Jak widzicie, pogoda <laughs> dopisuje, pada deszcz. Mam kijki z Decathlonu, jeszcze e, kupiłam rękawiczki, bo się wybieramy za chwilę w góry i na takie długie, długie wędrówki, więc potrzebuję takiego sprzętu. Więc co, zabieram Was w kolejny dzień. Kolejny przystanek Manufaktura. A przyjechałyśmy teraz tutaj, bo podobno w Decathlonie wykupili wszystkie peleryny, a tak jak jedziemy w góry, no i pogoda, podobno pogoda też będzie dość słaba, ma padać. Mam nadzieję, że nie, <laughs> że się to zmieni. No ale na razie na prognozy, o proszę, Asia z piękną pomarańczową <laughs> parasolką. No, idziemy kupić peleryny, bo tam wykupili i teraz idziemy do kolejnego sklepu. Tutaj podobno ten, jak się on nazywa, Decathlon też jest w manufakturze, więc idziemy poszukać peleryn, no bo będą nam potrzebne. Więc dzisiaj taki organizacyjny dzień, w zasadzie pojutrze wyjeżdżamy. A, no, więc idziemy na kolejne zakupy. Tutaj też i poncza, i peleryny wykupione. Jednak sezon deszczowy, wszyscy wcześniej pomyśleli. No, ja zostałam bez peleryny, no nic, kupię w górach. Usiadłam, kochani, do montowania filmiku i widzę, że nie nagrałam zakończenia, więc jestem już w górach i to jest, nie jest pierwszy nasz dzień tutaj. Nareszcie znalazłam czas, by zmontować filmik z pobytu w Łodzi, więc tutaj ten filmik kończę i za chwilę już będą vlogi z gór. Więc życzę Wam miłego oglądania, miłego wieczoru i do zobaczenia w kolejnym filmiku. Pa, pa!